Haha, niby zaczął, ale widzę, że obrazu nie dodał. Czekaj chwilę. Przechwytywanie gry, okej. Okej. O, nie chce mi przechwycić. Widzę, że nie chce mi przechwycić, kurde, obrazu. No dobra, damy przechwytywanie ekranu. Zobaczmy tylko, czy to idzie. Jest? Ruszyło tam coś?
Tak, ruszyło, ale na razie mam jeszcze to wcześniejsze. O! Teraz jest. Jest.
Mhm. No dobra, włączę rozgrywkę, no to zobaczysz, czy jak to idzie, czy tnie też, czy w miarę znośnie. Może po prostu z Facebooka ucieknę z tymi. No ale na żywo streamować.
Jak dla mnie na razie dość porządnie. Zobaczymy przy walce.
Przy walce powiedz mi, jaka jakość obrazu, bo nie wiem, jak tu mam z jakością obrazu ustawioną, wiesz? A ten drugi program musiałbym dużo więcej opcji zmieniać, żeby go puścić na YouTube.
Spoko. Jakość raczej słaba.
Mhm, czyli tu mam opcję jeszcze nie przestawione. Dobra, a czekaj. Czyli tu mamy obraz, to.
Czasem są takie zwiechy. Jeszcze.
Czyli jest. Nie, no to mnie, wiesz, mnie internet trzyma. To mnie w takim układzie trzyma internet i na to raczej nic nie poradzę, dopóki mi nie ruszy ten. No.
No spoko.
Dobra.